Sen o skarpetkach. Poznaj znaczenie tego snu. Skarpetki w snach to symbol komfortu, codzienności, ochrony i twojego podejścia do drobnych, ale ważnych spraw życiowych. Choć mogą wydawać się mało znaczące, ich obecność w śnie często mówi wiele o twoim stanie emocjonalnym i relacjach z otoczeniem. Jeśli we śnie masz na sobie czyste i dopasowane skarpetki, to znak stabilizacji, porządku i wewnętrznego spokoju. Taki sen może oznaczać, że dobrze czujesz się w swojej codzienności i potrafisz zadbać o własny komfort. Brudne, dziurawe lub porwane skarpetki wskazują na zaniedbanie siebie, relacji albo emocji. To może być sygnał, że ignorujesz coś, co pozornie wydaje się błahe, ale w rzeczywistości wpływa na twoje samopoczucie. Sen o dwóch różnych skarpetkach może symbolizować brak równowagi, niepewność lub poczucie, że coś w twoim życiu nie pasuje. Może to być też znak, że próbujesz dopasować się do sytuacji, która nie jest zgodna z twoją naturą. Zgubienie jednej skarpetki sugeruje, że czegoś ci brakuje. Może to być wsparcie, poczucie bezpieczeństwa albo zrozumienie ze strony bliskich. To może być również metafora samotności lub emocjonalnej pustki. Kupowanie nowych skarpetek w śnie oznacza gotowość do zmiany, odświeżenia lub zadbania o siebie. To sygnał, że jesteś gotów, by wprowadzić więcej komfortu i troski do swojego życia, nawet w najmniejszych sprawach. Jeśli dostajesz skarpetki od kogoś, zwróć uwagę, kto to jest. Może ta osoba chce cię wesprzeć, ochronić lub symbolicznie ogrzać w trudnej sytuacji. Znaczenie snu o skarpetkach zależy od ich stanu, koloru, a także twoich emocji. Czy czułeś się komfortowo, skrępowany, zawstydzony, a może w ogóle nie zwracałeś na nie uwagi? Skarpetki w snach przypominają, że to, co małe i codzienne, też ma znaczenie. Czasem warto przyjrzeć się drobiazgom, bo to one budują naszą codzienność i wpływają na to, jak czujemy się we własnej skórze. Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.